Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. W Nim było życie, a życie było światłością ludzi. A światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Moi drodzy, kończymy czas Adwentu, czas naszego duchowego przygotowywania się do świąt Bożego Narodzenia. Przeżywaliśmy renowację misji świętych, korzystaliśmy ze spowiedzi świętej, uczestniczyliśmy w codziennych roratach. To wszystko, aby nasze serca zostały odnowione i jak najpiękniej przygotowane dla Jezusa, bo przecież On przychodzi do nas i pragnie narodzić się w naszym żywym żłóbku, w odnowionym żłóbku, jakim jest nasze serce. Moi drodzy, pozwólcie, że złożę wszystkim najlepsze życzenia świąteczne. Niech Pan Jezus, który przychodzi z nieba dla każdej i każdego z nas, ubogaci swoją miłością, swoją łaską nasze rodziny i każdego z nas z osobna. Niech te święta będą przeżywane w takiej naprawdę Bożej atmosferze, w życzliwości, w wybaczeniu sobie nawzajem, bo wtedy poczujemy dopiero miłość Boga, który kocha nas i tworzy wśród nas tę atmosferę prawdziwej miłości i pokoju. Pragnę życzyć dzieciom, młodzieży, dorosłym, osobom starszym, osobom chorym, cierpiącym, wielu łask od Jezusa. Niech te święta będą radością, pokojem sumienia, umocnieniem w wierze, byśmy mogli poczuć tu na ziemi troszkę nieba i tym niebem wzajemnie się dzielić wraz z tym opłatkiem, który nam towarzyszy na stole wigilijnym. Wesołych świąt, szczęść Boże.
Idźcie sobie dalej.